Siemano widzowie, witam was w następnym odcinku. Dzisiejszy odcinek naprawdę będzie super. Polecam oglądać do końca. Dzisiaj naprawdę będzie się działo. Pojeździmy na motorach. Pamiętacie pewnie odcinek, jak nagrywaliśmy testy Surrona i Talarii z wypożyczalni. Czy bez Surrona była Talaria MX trójka i czwórka. Pewnie to pamiętacie, jak oglądacie nasze filmy. Ja już posiadam takiego Surrona, kupiłem już takowego. Aktualnie to jedziemy do garażu się spotkać z Michałkiem, bo Michałek też właśnie kupił, wczoraj kupił nowy motor. Idziemy właśnie go zobaczyć pierwszy raz, bo ja też go jeszcze nie widziałem. Zobaczymy go, pojeździmy. Gdy jadę do garażu, to dam wam znać. Dobra, jesteśmy już w garażu. Tak się tutaj prezentuje maszyna, jest Surronik. Wszystko jest ładnie, naklejeczki. Dobra, teraz opowiem wam wkrótce, co będziemy dzisiaj robić. Mam w planach <clears throat> pojechać na taki nasz tor, bo zbudowaliśmy sobie takie lekkie bandy, hopki w ogóle. To pokażemy wam to. Tu jest a propos bateria. To pokażemy wam to. Pojeździmy ogólnie, porobimy testy tej Talarii Michałka, a Surrona. Dobra, opowiem wam w skrócie, co tutaj w tym Surronie było zmienione. Takie po prostu moje modyfikacje. No to mieliśmy tu pakiet karbonów, błotnik. Oczywiście naklejka jest zamówiona osobno. Tutaj błotniczek, podnóżki, tą całą część, ten wspornik. Jakby się ktoś pytał, skąd są części, to z Temu, ale bardzo polecam. Tu była zmieniona klapka od baterii, stacyjka, to wcześniej była plastikowa, teraz metalowa, srebrna. Są tutaj hamulce, znaczy klamki są, tylko Shimano. Zaciski są oryginalne od Surrona, ale klamki mamy Shimano, to jest MT 6100, a tutaj jest MT200, z tego co pamiętam. Gripy, te plastiki tutaj na amor, bo ten był pęknięty, tutaj tak odtąd dotąd był pęknięty. No i to było zmienione. Dobra, nie przenudzam i jedziemy, lecimy do filmu. Dobra, baterię już mamy wpiętą. Przełączam bezpiecznik. Zamykamy. Mamy. 100% baterii jest. No, a więc będzie jeżdżone. Dobra, to bierzemy maszynę, wsiadamy i jedziemy. Dobra, odpalamy. Jedziemy do Michałka, jedziemy do niego na garaż. No i tak jak mówiłem, pojedziemy do domu Michałka, pod niego podjedziemy. No i jedziemy na ten tor do nas, do garażu podjedziemy, znaczy, co ja mówię, no. Pojedziemy na ten tor, później pojeździmy, no wszędzie, gdzieś pojeździmy, na pewno nie będzie nudno. Dobra, podjeżdżamy już pod dom Michałka i poczekamy chwilę na niego. Jesteśmy już u Michałka, przywitaj się.
Dzień dobry, dzień dobry.
Pokazuj maszynę, pokazuj. Siemano, siemano. O kurde. To jest maszyna Michałka. No jest potwór, jest potwór. Talaria MX4.
Już odpalasz maszynę? Dobra, zacznę nagrywać, jak będziemy szli jechać. A my już z Michałkiem będziemy wyjeżdżać. Gdzie jedziemy? Weź coś opowiedz ty.
No, jedziemy na podobno Stary Sobieski.
Stary Sobieski, tak. Jedziemy, pojeździmy, no będzie super, nie?
No.
Gościu, ale masz tą machinę, nie? Porobimy testy. No ogólnie tak patrząc, no to Talaria jest trochę większa, no nie? Dobra, dobra, jedziemy. No prezentuje się, ci powiem. Super. Dobra, my już lecimy. No powiem wam, że będzie mocno.
Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true, but the world is pretty cold, you might need a sweater too.
No na kole ładnie, już się trochę uczę powoli. Tutaj mamy taką bandę, lecimy.
I'ma put a ride on ya, kid from California, trying to make it in life, in school they never taught ya.
I tu hopa.
Dreams of my own, I've been working from home. I can do it on my own, but sometimes it gets cold like.
No i lecimy, ładnie, ładnie. Kurde, jak się chłopie rzuca.
'Cause it's cold outside and I don't know why. I'm just living my life, I'm just living my life. Nothing's what it seems, got a pocket full of dreams in a world that'll freeze, so enjoy the warm breeze. Just living my life, yeah, my life.
No jest dobre, jest dobre.
There's nothing I want more, nothing else I wanna see. And grab a mic and hit the stage and kill it on the scene. Put some
Jesteśmy już prawie na miejscówie. Lecimy na razie. Ogólnie to jest taki jakby nasz tor. My tutaj zbudowaliśmy. Kurde, ale piachu. No gęsto. A ja opowiem wam a propos jeszcze mojego motorku. Ja jeszcze w swoim będę za niedługo nawet montował nowe koło tylne, bo teraz aktualnie jak jest taki Surron, to on ma ogólnie stokowo 19-19, no nie? A teraz ja będę kupywał sobie koło na tył 16, będzie mniejsze, ale za to będzie o wiele mocno bardzo grubsze, no nie? No i będzie się lepiej po prostu w terenie jeździł, no tak jak typowe enduro będzie miało koła, czyli i krosówki, bo nie będzie na przykład równo 19-19, tylko będzie miało, tak jak mówię, że będzie miało 19-16. Dobra, my już jesteśmy na miejscówie, prawie, o no jesteśmy. Tutaj mamy bandy. Dobra, Michałek podarował nam się przejechać na Talarii. I dam wam szczerą opinię, co ja sądzę o Talarii. Czy ma dużo więcej mocy, czy nie. Jest na pewno Talaria jest takim byczkiem lekko. Talaria jest po prostu ogólnie większa. Tak mi się zdaje. Ale ogólnie... O kurde, wypadłem z bandy. No słabo mi coś idzie. Ale ogólnie spoko motorek, szczerze. Pojedziemy tu na hopę. Tutaj Michał.
Od razu... Kurde. O! Dopiero się wyłączyła. Ale wiesz, co ci powiem?
No.
On to jest taki byczek.
No.
Ale ogólnie fajny. Kurde, jakoś nie umiem hamulca wyczuć.
No ten hamulec jakby tak niby dobrze, a niby niedobrze hamulec.
No tak działa, ale jakby nie chciał. Siemano, witam po dłuższej przerwie. Niestety kamerka zawiodła, mam jakieś ze sobą problemy psychiczne. No ale dzisiaj polecimy to motohopę. No, myślę, że widzicie. No i ja będę leciał, a zaraz będzie kameraman leciał.
O fuck!
Na tych motorowerach elektrycznych. No. No wszystko jest dobrze, kameraman. Dobra, lecimy skok.
Level up now to 10. Telling them I'm fit. Hey, shelling about
Teraz leci ten zawodnik, ten wojownik, dawaj. Lecisz, kameraman.
killing the sound again.
Dawaj, dawaj. Ej, uważaj, uważaj, kolego.
We're bigger than I get your jiggle land.
Ej!
Live for and men and about the miggle man. Let me land, ready, set time, we kill a dance. Silly band, some of them I'm fit. Hold it down if you ain't got a clue. Mobile phones in the air if you do. Pull up the rhythm, cause the rhythm got slew. Trust me, daddy, man, I done up on June. Four bars got 'em on a hype, why hate? Ahead of the curve, work rate, I rate. Steady with it, I bring you the vibe I make. Heavy with it, I give you the life I take. Roll up another, everybody want smoke it. Wind up, them I wind up a girl, know this. Line up for the time's up with the coldest. Them are the best to get focused.
Me see the boy them on the lane, drop top Benz, all the and champagne, Rolex, ice, everything brand name. Hot gyal a scream and them a call out him name, them a call out him. But when me walk round the bend, sight him baby mother and the four children. Inna Miss Patel, I just food again. Some baby daddy got a big problem. Who not tell me what happened to them? They a jerk. The how they move it make we head hurt. Armani pants and the Versace shirt.
Dobra, idziemy sobie gdzieś pojeździć. Aktualnie z Michałkiem. Trochę błoto tu jest. Fuck, Michałek by się wywalił. Ło, mnie wyniosło. Kurde, brać go. Dobra, już jesteśmy. Jedziemy dalej. Co, dawaj, jedziemy? Prosto, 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 nie? O, no, no. Ale zimno w palce, nie? Dobra, aktualnie pojedziemy gdzieś w jakiś teren. No gdzieś pojeździć, sprawdzimy ogólnie, bo chcemy jechać na taką miejscówkę. Czy nie miejscówkę. Ogólnie chcemy po prostu gdzieś jechać pozwiedzać, ale zjazdy.
Stromo to. Jedziemy ogólnie gdzieś pozwiedzać, po prostu gdzieś se polatać. Gdzie to wszystko jadę? No tu mogą być błoto, może być, a ja tak jadę. Dobra, gdzie jedziemy? Ja bym jechał tam na te stawy bardziej.
Tam?
No. Dawaj.